Siemano, mój pierwszy poradnik. Akurat ten będzie z Roblox. Poradnik, jak usunąć znajomego z Roblox. Wchodzimy w Add Friends. Tu nam się wyświetla, potem klikamy Friends. Tutaj mamy takich różnych. Ja sobie usunę tego. Wchodzimy w jego profil i klikamy Unfriend. Jak klikniemy, mamy go usuniętego. No, ale skoro już nagrywam, to już sobie jedną gierkę nagramy, nie? Jaką byście chcieli. To sobie pogramy w Adoptuj mnie. Akurat tutaj byłem dobry i nadal jestem dobry, bo mam peta, który mi daje razy 6000, jednego mam razy 53 tysiące aż. Za głośno aż miałem telewizor i telefon. Okej. <coughs> Jestem dobry, mam 11 milionów. Skąd on ma takie pety? Jestem lepszy niż ty. Sprawdzimy. Pokażę wam moje pety. 1 razy 54 tysiące, 1 razy 6 tysięcy, 1 razy 3 tysiące, drugi razy 3 tysiące. Ogólnie nie pytajcie się, czemu mam tyle hajsu, jak uzbierałem, ale kiedyś wam pokażę. Albo nawet dzisiaj. To dzisiaj wam pokażę, idziemy. Idziemy prosto, bo już musicie dojść na taki bardzo dobry świat. Dokładnie chyba na czwarty lub piąty. Czekajcie, liczymy światy. Jeden, chyba jestem teraz na drugim. Bo pierwszy to jest tamten przy szopie. Czy nie? Tak, to jest pierwszy. Idziemy teraz na drugi. Tutaj jest jaśniejsze, bo tutaj jest drugi. Musicie już bardzo daleko zajść. Dwa. Liczymy światy, nie?
Już nie mam lagów, bo usunąłem znajomych trochę. I stwierdziłem, że nagram poradnik, nie? Przy okazji nie chcę, żeby był taki krótki odcinek, to jeszcze wiecie. Sobie jedną rundę trochę sobie pogramy. To wam powiem, to teraz będzie trzeci. Tak, trzeci. <coughs> Przy okazji wam powiem, jak zdobyć tyle hajsu. Trzeci świat. Nie będzie piąty. Już na piąty dawno chyba doszłem. O, jest skrzyneczka, to sobie rozwalę moimi petami. Spokojnie ją w sekundę rozwalę. Akurat ten pet jest słaby, ale i tak daje razy 3000, tak. <coughs> Teraz był trzeci świat. Czy czwarty? Trzeci? Trzeci. Nie chce mi się już tych skrzynek rozwalać. Czwarty. Albo szósty to będzie świat? Nie wiem. Teraz jest czwarty, ale na szóstym może być ta skrzynka, albo na piątym, nie pamiętam. Chyba na szóstym. Na szóstym. Tak, na szóstym. To już jest herem, bo tyle hajsu zebrałem. Na początku ja się z 1 miliona cieszyłem, raz miałem 300 milionów tutaj. Teraz mam tak mało. Jestem biedak. 11 milionów, jaki biedny. I teraz jest czwarty chyba świat? Nie, teraz piąty jest. Dyn, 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 dyn. Jedną rundkę sobie, w sensie nie rundkę. Runda to jest Brawl Stars. Ale nie chcecie Brawl Starsa, bo nie zostawiacie łapek. Pod Robloxem chociaż dwie zostawcie. Chociaż trzy. Nie. Pięć. Pięć. Albo sześć? Sześciu. Sześć. Lecimy. Obojętnie ile chcecie tych łapek zostawić. Ale nie może być pięć, musi być sześć. To sekundę rozwalę.
Okej, już mamy 13 milionów prawie. No już mamy 13 milionów. Teraz to będzie siódmy świat, bo to jest szósty. Nie pokazuję wam. Dobra, już pokazuję. Tun, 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 tun. Siódmy świat. Jest taka wielka skrzynka, jak rozwalisz, to chyba dostajesz chyba 20 albo 30 milionów. Albo nawet 50, ja nie wiem, ja ją tyle razy rozwalałem. Nie, za jedną dostajesz 100 milionów, pamiętam. Już tu już jest taki dziwaczny świat. I pewnie chcecie zobaczyć, czy działa. Działa. Zobaczcie, wchodzisz na nią, bo wtedy zbierasz cały hajs. 1, 2, 3, 4. 4 pety. Widzicie? Działa. Ta skrzynka działa. Ona będzie na luzie rozwalona, bo ja mam dobre pety. Już 10 milionów. Widzicie, jak to szybko leci? Widzicie? 20, 22 pewnie już. Dobra. Jak zostawicie tutaj 5 łapek albo 6 łapek w górę, to pójdziemy do tamtego świata w Roblox. Sobie zbierę chociaż tutaj dwie skrzynki albo trzy i pójdziemy do tamtego świata. Czy ja mówiłem, że to szybko zleci? Tak, to szybko zleci. Takie mam dobre pety. Dobra, oszukałem, zrobiłem cięcie, ale bo nie macie to długo czekać. To robię jeszcze jedno. Właśnie zrobiłem trade'a i dostałem takiego fajnego peta, który gościu mnie oskamował. Gościu mnie skamował. Zabiję tego gościa.
Jak ja go spotkam, to ja go dobiję, nie? Jeszcze mnie oskamował. Dobiję go. On mi chciał dać peta, który mi daje razy 207 tysięcy. Na ostatni moment musiał akurat go zabrać i go nie dostałem. A straciłem mojego peta, aha, okej. To robimy jeszcze jednego trade'a z kimś innym. Ale moje pety szybciej były kiedyś. Okej, robimy peta. W sensie trade'a. Jakiego peta? Co ty tam gadasz, kurde? Next level, co ty gadasz? I zawsze się z tym traduję, bo on mi zawsze dobre pety daje. Akurat on nie chce się tradować. Okej, wyślij trade'a. Wyślij potem wiadomość, że chcesz trade'a. Okej, na razie dużo zarobiłem. Ja już zarobiłem 300 co? Czy już znowu skrzynkę rozwalam? Halo? Proszę mnie uratować. Dobra, bo to mi już długo zajmuje. Gdzie jesteście, widzowie? Pauza. O Jezus, co się zrobił? Okej, rozwaliłem tam skrzynkę, ale już nie chce mi się nagrywać, więc pa.